Dzień dobry, dzisiaj będzie o atakowaniu chochoła. Podejrzewam, że większość z Was ma już jakieś pojęcie, o czym będziemy dzisiaj mówić. Atakowanie chochoła to taki zabieg, błąd logiczny lub chwyt erystyczny, w którym nieco wykrzywiamy tezę przeciwnika, tak żeby łatwiej ją było obalić. Czyli przeciwnik wygłosił jakąś tezę, która jakoś się broni i jest dość trudna do obalenia. Więc bierzemy tę jego tezę, wykrzywiamy ją, czynimy z niej chochoła, dlatego po angielsku nazywa się ten błąd straw man fallacy, czyli taką słomianą kukłę, którą bardzo łatwo jest nam później obalić, przewrócić, wygrać z nią jakiś tam pojedynek. Oto przykład zaczerpnięty z internetów. Jedna osoba mówi: kobiety o równych kwalifikacjach i obowiązkach co mężczyźni powinni otrzymywać taką samą płacę. Przeciwnik odpowiada: a więc uważasz, że teraz wszyscy mężczyźni powinni obciąć sobie pensję do równej ilości i rozdać kobietom niezależnie od kompetencji? To zwykła kradzież, zrównywanie na siłę, niesprawiedliwość i socjalizm, którego nie jesteś w stanie obronić. Skoro ty zarabiasz pięć tysięcy jako programista, a pani podlewająca kwiatki w twoim biurze trzy tysiące, to powinieneś jej oddać tysiąc tylko dlatego, że jest kobietą? Absurd. A jeśli twoja menadżerka zarabia więcej niż ty, to już jest okej? Kolejny nonsens. Tutaj właśnie mamy do czynienia z rozszerzeniem tezy przeciwnika. Zobaczcie, co się stało. Pierwsza osoba mówi o równości płac między mężczyznami a kobietami, o takich samych kwalifikacjach i obowiązkach. Taka jest teza. A zobaczcie, do jakiej tezy odnosi się przeciwnik. A więc uważa, że teraz wszyscy mężczyźni powinni obciąć sobie pensję do pewnej równej ilości i rozdać kobietom niezależnie od kompetencji. Zupełnie inna teza. Bardzo wzmocniona, to znaczy równość płac między kobietami i mężczyznami bez względu na kompetencje i obowiązki. To jest zupełnie inna teza, ale właśnie tę tezę przeciwnik obala, co sprawia wrażenie, że obala cały argument. No i na tym polega właśnie straw man fallacy. Weźmy teraz trochę inny przykład, choć dotyczy bardzo podobnego tematu. Zaraz zobaczycie fragment dyskusji między Jordanem Petersonem a Cathy Newman. Peterson to jest taki kanadyjski psycholog kliniczny, który jest też wykładowcą akademickim i takim trochę filozofującym psychologiem, który mówi trochę o sensie życia, o różnicach płciowych, o postmodernizmie. I Cathy Newman to jest taka brytyjska dziennikarka, taka bardzo ostra kobieta, z którą ciężko się dyskutuje. W ogóle cała dyskusja umieszczona na, na YouTubie, jest, są też polskie napisy na kanale Wojna Idei. Yy, Cała dyskusja jest naprawdę bardzo fajnym przykładem tego, jak można próbować naciągać tezę przeciwnika, żeby łatwiej ją było obalić. I Peterson bardzo dobrze sobie radzi z tym, żeby od takich zabiegów uciekać w dość taki dżentelmeński sposób, więc polecam zobaczyć sobie cały, cały film, link będzie w opisie. Natomiast wy zobaczycie tylko fragment. Fragment, w którym Peterson broni tezy, czy właściwie przedstawia taki pogląd, że kobiety statystycznie zarabiają mniej niż mężczyźni, nie dlatego, że są kobietami, ale ze względu na wiele innych czynników, na przykład pewne cechy charakteru, mniejsza chęć do rywalizacji, pewnie to, że statystycznie kobiety częściej pracują w domu, zajmując się dziećmi, a mężczyźni pracują zawodowo, robiąc karierę. A Newman próbuje przekręcić jego tezę, właśnie zobaczcie jak.
So it seems to a lot of women that they're still being dominated and excluded, to quote your words back to you.
It does seem that way, but multivariate analysis of the pay gap indicate that it doesn't exist. So you do a uni.
But that's just not true, is it? I mean, that nine percent pay gap, that's a gap between median hourly earnings between men and women.
That's absolutely true. Yeah. But there's multiple, yeah, but there's multiple reasons for that.
That exists.
One of them is gender, but it's not the only reason. Like if you're a social scientist worth, worth your salt, you never do a univariate analysis. Like you say, well, women in aggregate are paid less than men. Okay, well, then we break it down by age, we break it down by occupation, we break it down by interest, we break it down by personality.
But you're saying basically it doesn't matter if women aren't getting to the top, because that's what's skewing that gender pay gap, isn't it? You're saying, well, that's just a fact of life.
I'm not saying it doesn't matter.
Women aren't necessarily going to get to the top.
No, I'm not saying it doesn't matter either. I'm saying there are multiple reasons for it and that aren't being taken into account.
You're saying it's a fact of life. Yeah, but those reasons, why, why should women put up with those reasons? Why should women be content not to get to the top?
Why should women put up with it? I'm not saying that they should put up with it. I'm saying that the claim that the wage gap between men and women is only due to sex is wrong. And it is wrong. There's no doubt about that. The multivariate analysis have been done.
Zobaczcie, dziennikarka dwa razy próbuje przekręcić tezę Petersona. Pierwszy raz mówi coś takiego. Zatem to bez znaczenia, że kobiety zarabiają mniej, bo i tak kobiety nie dostaną się na stanowisk dyrektorskich? No i tam Peterson odpowiada, że wcale tego nie powiedział, ale Newman jest już mocno nakręcona, już, już, już czuje krew ofiary i idzie dalej. Dlaczego mówisz, że kobiety mają się pogodzić z tym, że zarabiają mniej? Czujecie to? Peterson mówi, to nie wynika z tego, że kobiety są kobietami i dlatego zarabiają mniej, tylko że kobiety są kobietami, z czym się wiąże dużo różnych innych czynników i te czynniki wpływają na to, że zarabiają mniej. A Newman co robi?
To bez znacze- twierdzisz, że to bez znaczenia, że kobiety zarabiają mniej? Mamy się z tym pogodzić? Dlaczego mamy się z tym pogodzić? Oczywiście dalej tam Peterson mówi, że absolutnie nie mamy się z tym pogodzić. Ale oczywiście do tego, do tego Newman zmierza, nie? Żeby przedstawić jego tezę tak, żeby łatwo było ją zbić. Nowożytny mistrz erystyki i sztuki argumentacji, sztuki dyskutowania, Artur Schopenhauer, o którym pewnie już gdzieś wspominałem, pisze w swoim właśnie najważniejszym dziełku Erystyka, yy, opisuje ten sposób jako sposób pierwszy. Może najważniejszy, może najczęściej spotykany. W każdym razie, posłuchajcie tego. Rozszerzyć wypowiedź przeciwnika poza jej naturalną granicę, interpretować ją możliwie ogólnikowo, akceptować ją w jak najszerszym sensie i traktować przesadnie. I dalej. Albowiem im bardziej ogólnikowe jest twierdzenie, tym bardziej jest ono narażone na ataki. Dodam jeszcze, że atakowanie chochoła nie zawsze wiąże się z tym, że wzmacniamy tezę przeciwnika, czyli rozszerzamy ją, nie wiem, zamieniając mały kwantyfikator na duży, czyli niektórzy zamieniamy na wszyscy, co zwykle pozwala łatwiej obalić tezę przeciwnika. Atakowanie chochoła może też przybierać formę po prostu bardzo nieżyczliwej interpretacji, zwłaszcza jeżeli ktoś nie wyraził się do końca precyzyjnie. Możemy po prostu jakoś tak, tak, tak to zinterpretować, żeby bardzo łatwo było to obalić. Już Arystoteles pisał o takim błędzie nieformalnym w dyskusji, który bardzo często się stosuje, który później przybrał nazwę addictio simpliciter ad dictum secundum quid, czyli, jak ktoś nie zna łaciny, od mówienia prostego do mówienia takiego szczegółowego, precyzyjnego, naukowego, jakoś tak. Więc y, bierzemy jakąś wypowiedź i po prostu interpretujemy ją jakoś tak precyzyjnie, przyjmując nagle taki jakiś bardzo naukowy, logiczny rygor, żeby można było łatwo obalić tezę przeciwnika. Zobaczcie taki trywialny przykład. Ktoś mówi, cięcie ludzi nożem to przestępstwo. Ktoś odpowiada, tak? Ale chirurdzy tną ludzi nożami nieustannie, a my im za to płacimy. Chcesz powiedzieć, że chirurgia to działalność przestępcza? Absurd. Cięcie ludzi nożem to wcale nie przestępstwo. Widzicie, o co chodzi. Wiadomo, że jak ktoś mówił, że cięcie ludzi nożem to przestępstwo, zakładał tam jakiś akt przemocy, którego raczej w chirurgii nie ma. Chociaż może czasem.
Closer.
Taką powiązaną taktyką, którą często stosuje się razem z atakowaniem chochoła, jest fabrykowanie konsekwencji. Czyli coś, o czym mówiliśmy już jako argumenty równi pochyłej, które nie zawsze są błędne. Ale jeżeli troszeczkę przekręcimy tezę przeciwnika w nieznaczny sposób, tak że sama teza jeszcze nie będzie absurdalna, ale możemy ją trochę przekręcić, a następnie wyprowadzić z niej, może logicznie poprawny i zgodny z faktami, szereg następstw, które finalnie prowadzą do absurdu. Na przykład Krzysztof Wieczorek, taki badacz z Uniwersytetu Śląskiego, Podaje na łamach Filozofuj, to jest zresztą takie czasopismo, które polecam, podaje taki przykład połączenia atakowania chochoła z fabrykowaniem konsekwencji. Czytamy tak. Osoba A mówi: uważam, że czynne prawo wyborcze powinno przysługiwać nie od osiemnastu, ale od siedemnastu lub nawet od szesnastu lat. Jestem pewna, że szesnastolatkowie wystarczająco dobrze orientują się w otaczającej nas rzeczywistości, aby odpowiedzialnie wybierać prezydenta czy też posłów do Sejmu. Osoba B odpowiada: czyli twierdzisz, że jak ktoś niezbyt dobrze orientuje się w rzeczywistości, to nie powinien mieć prawa wyborczego? W takim razie, idąc twoim tokiem rozumowania, powinniśmy odebrać prawo do głosowania tym, którzy nie czytają gazet, nie oglądają telewizji, nie mają dostępu do internetu. Trudno o bardziej absurdalny pogląd. Tutaj autor zauważa, że zwykle jak pojawia się gdzieś absurd w dyskusji, jak ktoś komuś wykazuje absurd, to trzeba troszeczkę uważać, bo najprawdopodobniej mamy tam do czynienia właśnie z jednym z tych dwóch zabiegów albo z dwoma naraz. To znaczy, rzadko jest tak, że ludzie głoszą twierdzenia absurdalne lub twierdzenia, które prowadzą do absurdów. No, no dobrze, dobrze, to jest jakoś powszechne zjawisko, natomiast trzeba uważać w dyskusji, bo prawdopodobnie ktoś tam coś albo przekręcił, albo zinterpretował w opatrzny sposób, świadomie lub nieświadomie, właśnie po to, żeby wykazać absurd. Jeszcze jedną z takich form atakowania chochoła, o której można powiedzieć, jest taki zabieg, który się nazywa wybieranie wisienki, cherry picking fallacy z angielskiego. Czyli co? Czyli mamy jakąś, mamy jakiś, jakiś pogląd, jakąś zbiór poglądów naszego rozmówcy i wybieramy stamtąd taką wisienkę, wybieramy stamtąd coś jednego, rozszerzając to w ten sposób, że właśnie możemy się do tego przyczepić i możemy w ten sposób obalić cały system wierzeń. Możemy wziąć tutaj za przykład taką książkę, którą pewnie część z Was może czytała, Bóg urojony Richarda Dawkinsa. Dawkins w tej książce poświęca trochę miejsca na wykazanie, że system wierzeń religii judeo-chrześcijańskiej jest sprzeczny z obecnym stanem nauki, analizując tylko i wyłącznie opis tam stworzenia z Księgi Rodzaju, ten sześcio- czy siedmiodniowy. Nie? No i pokazuje, że to trwało trochę więcej niż tydzień. Ale zobaczcie, że większość wyznawców religii, czy judaizmu, czy chrześcijaństwa nie bierze tego opisu stworzenia za literalny, tylko raczej metaforyczny. No ale właśnie to jest to wybieranie wisienki, nie? Że Dawkins bierze sobie, bierze sobie tą wisienkę, czyli coś, co może wierzy, nie wiem, jeden, dwa procent Żydów czy chrześcijan i atakuje to, sprawiając wrażenie, że obala cały system wierzeń judaizmu czy chrześcijaństwa, nie?
Jeszcze jedną taką wersją atakowania chochoła jest taki sposób nie atakowania bezpośrednio tezy przeciwnika, ale przywołanie jakiejś tezy bardzo bliskiej, jakoś związanej z tą tezą, albo przy, przywołanie stanowiska osoby, która jest jakoś związana, kojarzona z osobą, z którą dyskutujemy. A więc mówimy coś w stylu: bardzo podobną rzecz powiedział kiedyś pan taki i taki, który jest z panem mocno związany, który podobnie jak pan twierdzi, że bla bla bla. I tutaj przedstawiamy jakieś stanowisko, które łatwo obalić. Można nawet je zmyślić. I oczywiście takie stanowisko bardzo łatwo można zmieść. Wtedy, jeżeli uda nam się je obalić, sprawiamy wrażenie, że obaliliśmy tezę przeciwnika, chociaż tak naprawdę wcale tego nie zrobiliśmy. Okej, to jest atakowanie chochoła. Wiecie mniej więcej, na czym polega, jakie postaci może przybierać, jak się przed tym bronić, jak można to zauważyć. No więc po pierwsze, jeżeli sami dyskutujecie, wypowiadajcie się jasno. To znaczy stosujcie taką precyzję w języku, w tym jak wnioskujecie, albo w tym jak rozumiecie pewne pojęcia, bo to zwykle o to chodzi, żeby nie można było się do tego przyczepić. Oczywiście nie chodzi o to, żeby być jakimś purystą i jak logik pilnować każdego słowa, przecinka, każdego więc, zatem, jeśli i tak dalej, ale po prostu wypowiadajcie się jasno. Wtedy jest większa szansa, że wasza teza nie będzie przekręcona. Po drugie, jeżeli zauważycie, że ktoś przekręca waszą tezę, to zwróćcie mu uwagę. Przepraszam, to nie jest to, co powiedziałem. Oczywiście możecie powiedzieć wtedy to samo innymi słowami, ale też jak zdarta płyta powtarzać to, co powiedzieliście i zwracać uwagę, że to nie jest to, co stwierdziliście przed chwilą. Po trzecie, uczestnicząc albo obserwując dyskusję, bądźcie wyczuleni na takie łatwe obalenia tez. Jeżeli gdzieś ktoś bardzo szybko wykazuje jakiś absurd, jawny absurd, no to zwróćcie uwagę na to, czy rzeczywiście obalona została teza przeciwnika, czy może jakaś teza związana z nią, teza stworzona na potrzeby obalenia. Po czwarte, zwracajcie uwagę na wszelkie parafrazy. To znaczy, jeżeli coś zaczyna się od słów, a więc twierdzi pan, że, no to uwaga, punkt krytyczny, bo może teraz właśnie zostanie przekręcona czyjaś wypowiedź. Zwróćcie uwagę, że w tej dyskusji Peterson kontra Newman, Newman bardzo często zaczyna swoje wypowiedzi od y, so you saying this, a więc mówisz, że i tutaj mówi to, co chciałaby, żeby Peterson powiedział. Więc jeżeli pada coś takiego, a więc twierdzi pan, że chcesz powiedzieć, że, no to zwróćcie uwagę, czy rzeczywiście to jest to samo, co ktoś powiedział przed chwilą. No i po piąte, taka generalna zasada, którą zawsze warto powtarzać, zwracajcie uwagę na to, jaka teza jest dyskutowana. Czy, czy to, co, o czym my teraz rozmawiamy, jak, czy, czy to się odnosi do tezy, czy to jest jakaś nowa teza? No, po prostu chodzi o świadomość tego, jaka jest teza, jaki argument czy kontrargument teraz rozważamy.
To wszystko. Możecie dać znać w komentarzach, czy znaleźliście jakieś błędy atakowania chochoła w, w internecie, czy w jakichś innych dziełach. Do usłyszenia.